30. Agropromocja, jaka w miniony weekend miała miejsce w Starym Sączu, mimo nie najlepszej pogody przyciągnęła tłumy odwiedzających. Oprócz prezentacji goście imprezy mogli wziąć udział w konkursach, koncertach, degustacjach i pokazach. Dużym zainteresowaniem, szczególnie wśród najmłodszych, cieszyła się wystawa zwierząt. Rzesze gości to znak, że zorganizowanie agropromocji w nowym miejscu, jakim są starosądeckie Błonia, było dobrym pomysłem, podkreśla Dominik Pasek, dyrektor Małopolskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego, organizatora imprezy.
Gotowa infrastruktura, scena stacjonarna zlokalizowana i to pokaźna, jak Państwo widzicie, a obudowana dzięki nam, naszym działaniom i wsparciu też sponsorów i współorganizatorów, obudowana, no, myślę, że w pełni profesjonalnie. I ten komfort, mówię, logistyczny, organizacyjny, który daje nam większy spokój i komfort.
Agropromocja jest największą cykliczną, plenerową, rolniczą imprezą na terenie województwa małopolskiego. Ale to oferta nie tylko dla hodowców czy rolników. Korzystają z niej chętnie działkowicze, ogrodnicy, sadownicy, osoby zainteresowane branżą okołorolniczą, pasjonaci zieleni, a przede wszystkim rodziny z dziećmi.
Myślę, że dużo młodych osób, dzieci przyjeżdża na nasze wystawy po to, żeby zobaczyć, dotknąć, porozmawiać, żeby miało świadomość, że mleko bierze się nie ze sklepu, a od krowy. I wiele innych przykładów można mnożyć. To wszystko na naszej wystawie.
I jak dodaje dyrektor Małopolskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego, kondycja małopolskiego rolnictwa napawa optymizmem. Choć dominują tu głównie gospodarstwa niewielkie, kilku czy kilkunastohektarowe, nie brakuje świetnych produktów i nowatorskich pomysłów.
Mamy tu do czynienia i możemy śmiało mówić z najlepszą jakością produktów, bo po prostu od gospodarza, gospodarstwa czy przetwórcy, który ma bezpośredni kontakt z klientem, może opowiedzieć też o procesie wytwarzania, o procesie tworzenia czy przetwarzania tej żywności. No i to też jest taka bardzo ważna i ważny aspekt, jak rola edukacyjna.
Agropromocja, jak sama nazwa mówi, to impreza mająca na celu upowszechnienie tego, co się wiąże z szeroko pojętym rolnictwem. Oprócz korzystania z elementu wystawowego, a wystawców było w tym roku ponad 300, goście mają okazję do zapoznania się z nowinkami technicznymi czy skorzystania z fachowych porad.
Są instytucje rolnicze, okołorolnicze, które wspierają, które obsługują rolników, przetwórców, szeroko pojęte obszary wiejskie, bo to też nie zapominajmy, a myślę, że to święto też i pań z kół gospodyń wiejskich, które prezentują swoje zacne specjały i to za tymi specjałami jeszcze oprócz tych smaków i tego no, raju dla podniebienia, to jeszcze jest dziedzictwo, no, to nasze ludowe, historyczne, jak stroje ludowe, jak przyśpiewki, jak to, co niesie właśnie ten krajobraz wiejski.
Organizatorem agropromocji jest Małopolski Ośrodek Doradztwa Rolniczego.